Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku co sekundę dostajemy lepszy miecz, tak jak widzicie tu +1 na sekundę. No i uwaga, zobaczymy, ile będziemy mieli za chwilę. Tutaj możemy sobie moc kupować, okej, ale czekajcie, mnie tak ciekawi, mogę sobie obrócić? Okej, chętnie sobie obrócimy i pewnie potem jakieś bitki będą na testy. Moc plus to uwaga, mamy 200 mocy, więc no nawet spoko, tylko czekajcie, będziemy się chyba za chwilę bić. A. Tak, bo ja chyba wiem, na czym to polega, że jak się ma większą moc, to się idzie bić, więc dobra. My zdobywamy moc, ile ty masz mocy? Nie, ja nawet nie wychodzę, bo zdedam na hita. No i uwaga. Nie, ja tam nie wychodzę, okej. Oni mają pety, ja niestety tu petów nie mam, więc już się mogę przegranej spodziewać, czekajcie. Ale gdzie mogę coś otworzyć? O, nie, nie mamy premium, ale możemy jakieś pety otworzyć. No niestety za dobrego nic nie mam. Okej, trafiłem coś tam. Gdzie tu się zakłada te pety? Tu się zakłada te pety, więc okej, i zobaczymy, ile teraz będziemy zarabiać. O! No lepiej niż się spodziewałem. Będziemy mogli za chwilę się pobić tutaj z osobami jakimiś, tylko czy ja tu nie zdedam? To jest takie pytanie. Nie, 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 nie wychodzę, bo już wiem. Wiem, że zdedam, mogę się nawet przygotować, że zdedam. Uwaga, mamy już prawie 1000 mocy, ale i tak to przegram, bo on ma lepsze pety. Nie. Ale dobra, ryzyk fizyk, widzowie, próbujemy. Próbujemy ryzyk fizyk. Okej, nie no, chyba to przegram, widzowie, nie. No wiedziałem, zdedałem. No i dobra, my tutaj sobie robimy, mamy już 1000, może znajdziemy jakiś mniejszy serwer, bo tutaj są jakieś OP osoby, no i się tam pobijemy. Jesteśmy na najmniejszym serwerze, ale no niestety tutaj są też ludzie za dobrzy. Dobra! A. I zdedałem. No niestety nie mamy robuxów, żeby sobie kupić wygraną, więc musimy zbijać, tak sobie tutaj stać i zarabiać. A ten ile ma? Z tym się może pobijemy. Kurczę, że no tak się mi to zbliża. Z tym się pobijemy. Z tobą, chłopie, szans nawet nie mam, więc wywalać. Nie! XD. Okej, my tu zarabiamy. Dawaj! Powalił go ten bacon. XD, okej. Nie, ja dopiero tu 2000 mam. Jakbym mógł, to bym sobie kupił 1 bilion mocy za 1000 robuxów, ale niestety nie mamy robuxów, więc trzeba to zbierać własnoręcznie. Okej.
B E Dedasz. No serio. Serio na hita mnie wziął. Nie dajemy się. Ten z dwoma wygranymi. No i go poskładali. Nie no, serio. Tego poskładamy. Co? Jest, udało się. Nie, nie, nie da ci się, gościu, nie uda ci się. Poskładaliśmy jedną osobę, okej. Bekon! Dawać go, bekona bić, bekona, o! Okej. Niestety zadałem, uwaga widzowie, słuchajcie, nie uda się nam tu być najlepszym, ale spróbujemy pokonać jakieś randomowe osoby. Uwaga, jest tu bacon z dwoma wygranymi. Więc chodź tu, panie Beaconie. Wyjdź za tą strefę, proszę, wyjdź. Nie, no i on nie wyjdzie, serio. Z tym to ja się nie biję, bo już wiem, że mam ripa, ale dobra, tego może powalę. Poskładam go. Uwaga. To za 1000 robuxów, nie, za tyle to by mnie nawet tak nie było. Okej, nie no, za 600 robuxów, przepraszam. Okej, ale kiedyś może tutaj zrobimy part 2 z tej gierki, jak będziemy rozwalać ich tu wszystkich. Siema kolego, wyjdź poza strefę. No nie wyjdą za strefę, serio. Wyszła jakaś osoba, wyjdzie, uwaga, no niestety nikt... Nie, serio? Chodź, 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 pobijemy się. Kto wyjdzie? Kto wyjdzie za linię? No serio, nikt nie chce wyjść, a tak bym się pobił z panem Bekonem albo tutaj z panem drugim. Widzowie, my mamy nagrodę i uwaga, 7000 mocy. No ale niestety nie chce nikt wyjść. Proszę, no nie bądź taki, wyjdź za tą linię. Ty albo ty, któryś z was. Nie. Serio. Wyszedł! Poskładany, poskładaliśmy go. No ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i widzowie. Nara, do kolejnego odcineczka. Niestety się nam za wiele osób nie udało poskładać. Dwie osoby, ale już mam nadzieję, że będzie kolejny part i poskładamy więcej osób. Dziękuję, nara, do kolejnego odcineczka.